Dzień dobry, dzisiaj spróbuję dla was zrobić specjal, dlatego że zaraz będzie powrót do szkoły, więc no, i spróbujcie skomentować jem banany zanim... Chwilę. No to spróbujcie skomentować lubię banany, zanim wyskoczę tym cybertruckiem! Aaaa! Ale piękny dzień. Dobrze. Wstajemy. Nie. Daj mi gazylion minut. No, proszę. Nie. A, nie, nie kosiarką. A, nie, spadłem po schodach. Nie, co się dzieje? O, czemu tata wrócił z mlekiem? Okej, zrobiłem to, co trzeba. No. Drzwi są zamknięte. No, jak mam pójść? Pójdź na balkon. Już autobus jedzie, mamo. Dobrze. Dobrze. Nie, czemu ja jestem w wózeczku? Nie. A! Nie, czemu ja spadłem? Nie no. A. O. Nie, o. O. Przyjechał autobus. Okej, dobrze. Chwila w szafce, bo dyrektor zrobił jednominutowe przygotowanie. Okej, tutaj sala, nie wiem, czy to ta, czy ta, dobra, no, nie, to jest, okej, tutaj dobrze. O, dobrze. Okej, najgorszą osobą tego lata to był Maciek klas 1. Co? Czemu ja? Bo on nie został adoptowany przez tatę i nie ma żadnego social creditu. Co? Nie, nienawidzę tej konferencji. Idę na pierwsze lekcje. Okej, pierwsze lekcje mamy historii. A, to tutaj jest, dobra. O, dzień dobry, dzisiaj się będziemy uczyć o Amogusie. O, chyba połamałam sobie kark, ale i tak uczymy się o Amongusie. Okej, więc Amogus 1 był w Azji i chciał pójść do innych Amongusów. Więc musiał do nich popłynąć. Ale był taki gruby, że musieli wziąć statek i nim polecieć. Ale statek skraszował się i teraz są crewmate'ami airshipu. Wow, to była najdziwniejsza lekcja w moim życiu. I czemu on tak siedzi? Więc no, możecie iść na kolejną lekcję. Okej, idziemy coś zjeść. No. O Boże, tak jestem głodny. Jedyne, co miałam dzisiaj, to jest lasagna, którą miałam w snach. Dobra.
Co jest dziś na obiad? Kula mięsna. Co? No, kula mięsna. Teraz ci ją daję. Masz. Co? Nie, nie lubię kuli mięsnej. Ja chcę coś innego niż kula mięsna. O. Dam ci w zamian to książkę do biologii. Nawet nie wiem, czemu ją mam. Ja już nie chodzę na biologię. O. Ja chcę... O, Doritosy! Nie możesz tego jeść. Co? Okej, tak razem te Doritosy nie dała mi pani, więc musiałem je skasować, więc pójdę do jakiejś restauracji. Ale to nie będą całe waga. O nie. Co to jest? Chwilę. Wezmę moją lornetkę. <gasps> To wóz pani z matmy! O, musimy się schować w busie szkolnym. Dobrze, jedzie, jedzie, okej. Nie zauważyła mnie, dobrze. No, na pewno mnie nie zauważyła? Tak, nie zauważyła. Good, teraz mogę iść. O, ta restauracja wygląda dobrze, Debrik. Jedno. Dzień dobry. Chcę... Nie wiem sam. Taca pełna jedzenia. <gasps> Doritosy, wow! Okej, dobrze, była dobra wyżerka, ale ja nie wiem, jak potem się wytłumaczy pani, że no... A, jakieś auto, nie! Ty, o. Chyba zepsułem kogoś auto. Dobra, szybko idę na lekcję. Zanim, nie wiem, o, opona. Dzień dobry, proszę panie. Gdzie ty byłeś? Czy ty robiłeś wagary? Nie, nie. Byłem w toalecie. To czemu jesteś taki trochę gruby? Po prostu zacznijmy lekcję. Okej, dobra. Ile to... Napiszę 2 plus 2. No jasne, że to 22. No, ale tego na pewno nie rozwiążesz. Nie wiem. 1 hashtag 1.
Jesteśmy jeszcze w trzeciej klasie. A, no to nie rozwiążesz. Jakim cudem ty widziałeś? O. Chyba mamy free lekcję. Dobrze, jej. 950? 1000, tak, zrobiłem. Teraz powinienem być w normalnym kształcie. Jej, nie wiem, czemu jestem taki duży. O, jestem już mniejszy, dobra. Ale tylko mamy, no to, no, art class. <laughs> Zapomniałem, jak się to mówi. Okej, dzisiaj będziecie mnie malować z ja i hamburger. Okej. Okej, ja już skończyłem. Ale przecież to jest noob. To nie jestem ja z burgierkiem. A pan jest nubikiem. A no tak, ja jestem nubikiem. Czy ja jestem nubikiem? Nie, daję ci jedynkę. Ja tobie też. Skąd ty masz Uno Reverse Card? Bo mam. Ach, jej, już koniec lekcji. Okej, czekam, kiedy mama podjedzie, bo no, szkolny autobus musi wycofać i no. Co? Nawet nie wiedziałam, że to może robić coś takiego. Może nasza bryka. Dobra, nie wiedziałam, że jakiś dziwny aut, dziwny quater może jechać tak. Więc no, to byłoby tyle z dzisiejszego szkolnego odcinka. Zalajkujcie i zasubskrybujcie. Znaczy, w sumie nie musicie. Więc no, pa pa.